No i co?
Te, wiadomo już!
Pytają z domu, co na obiad! Mówi wreszcie.
Właśnie.
Czosnek, mów co na ten obiad!
Nic nie rozumiem. Dla mnie to kompletna chińszczyzna.
Produkty z Biedronki polecają się do dań chińskich.
Codziennie niskie ceny.
Kapusta! Jest! Kiełbasa!
Jest!
Koncentrat! Jest! Śliwki! Gdzie są śliwki?
No, wpadły w kompot.
No to mamy bigos. No. Produkty z Biedronki polecają się do dań polskich.
Codziennie niskie ceny.
Właściwie to czemu my z barszczem mamy iść pierwszy na stół, co?
To wynika, prawda, z wieloletniej tradycji. Słuchajcie, nie rozklejajmy się, to nie jest moment.
Tradycja rzecz święta.
Produkty z Biedronki polecają się na święta.
Codziennie niskie ceny.
Dzień dobry. A co się pani tak trzęsie?
To pani nic nie wie. Ananas wyszedł z puszki.
Ta? A za co siedział?
Podobno śmietanę ubił.
Produkty z Biedronki polecają się na przyjęcie.
Codziennie niskie ceny.
Sałatę macie?
Mamy. A macie proszek?
Dobry. I bez namaczania.
Produkty z Biedronki polecają się do brudnej roboty.
Codziennie niskie ceny.
Ty, ja jeszcze wczoraj mówiła, że jej mięso nie interesuje, że jest tym y, wegetarianką.
A ja słyszałem, jak nazwała go pulpetem.
No, on ją nazwał pustą głową.
No.
A dzisiaj popatrz, gruchają sobie jak dwa gołąbki.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Codziennie niskie ceny.
Hey, chicos, ¿hacemos una ensalada como en casa?
Ty, kto to jest? Proszę pana, oliwki z Hiszpanii mówią, że nie mają kas.
Juntémonos, por favor.
Ja i szukają tego pora. Żeby im pożyczył? Tak, chyba tak.
Produkty z Biedronki polecają się do sałatek.
Codziennie niskie ceny.
Kiedy widzi się pani za pięć dni?
W surówce jakiejś, a może jakaś ciepła posadka w zupie byłaby?
Widzę, że pani nie ma żadnego doświadczenia. Ale to dobrze. <laughs> Potrzebujemy kogoś świeżego, z otwartą głową.
Produkty z Biedronki polecają się na pierwsze i drugie danie.
Codziennie niskie ceny.
Ale to gorąco. Wie pani, ja też ledwo to znoszę. Ja byłam na wakacjach w chałupach. Tam patelnia była konkretna, mówię pani. O kurczę, to ja już nie da rady. No nie po oczach, no.
Produkty z Biedronki polecają się na śniadanie.
Codziennie niskie ceny.
Latają jak w ukropie. A my, panowie, pełen relaks.
Takie święta to ja lubię.
A jak nas zagonią do roboty? Akurat. Będziemy twarde.
Produkty z Biedronki polecają się na Wielkanoc.
Codziennie niskie ceny.
Ty, Tyrolska, słyszałam, że cię twój chłopak zaprosił na wakacje pod namiot.
No tak, zaprosił. No ale wiesz, na co on liczy. Przecież ja się nie otworzę przed nim.
Produkty z Biedronki polecają się na wakacje.
Codziennie niskie ceny.
No, no co masz taką kwaśną minę?
Właśnie. No ty to masz życie. Bankiety, imprezy, zabawa, fan.
Pewnie. Nie ma to jak sobie w korku postać.
Właśnie.
Produkty z Biedronki polecają się na karnawał.
Codziennie niskie ceny.
Ach, to nie jest takie proste znaleźć swoją drugą połówkę. Taką, co cię świetnie rozumie.
Świetnie cię rozumiem.
Jak się już znajdzie, to najtrudniej przełamać pierwsze lody.
Właśnie, lody.
Produkty z Biedronki polecają się na lato.
Codziennie niskie ceny.
Panie, panowie, do Mazurka zapraszamy!
O, widzę, że migdał ci się podoba.
Co?
No, skąd byś miała te wypieki?
Ta, wypieki.
Produkty z Biedronki polecają się do świątecznych wypieków.
Codziennie niskie ceny.
A gdzie jest musztarda? Widzi pan? Znowu się spóźnia. Pewnie jak zwykle będzie po obiedzie.
No to kiszka.
Produkty z Biedronki polecają się na grilla.
Codziennie niskie ceny.
Patrz, patrz, patrz. Ale mają parcie na szkło.
No.
Przez to się tak kiszą.
A ja to bym popływał w zalewie.
W zalewie? O tej porze roku?
Tak.
Produkty z Biedronki polecają się na jesień.
Codziennie niskie ceny.
W dzisiejszych czasach to już nikomu nie można ufać.
Podłość nie znam grania.
Przypomnę tylko, co ta cebula mnie wygadywała. To zaraz się we mnie wszystko normalnie gotuje.
Berecik ci się przekrzywił.
Produkty z Biedronki polecają się na kolację.
Codziennie niskie ceny.
Wiesz co? Po świętach pojadę w podróż dookoła świata.
Co ty, z choinki się urwałeś? Za kruchy jesteś na taką wyprawę.
A, piernik z ciebie. Jest gwiazdka. Marzenia się spełniają.
Produkty z Biedronki polecają się na gwiazdkę.
Codziennie Niskie ceny.
Raz, raz. Pierogi do garnka, naprzód, marsz! Pierogi, czy pierogi mnie słyszą? Ruchy, kluchy, leniwe.
Produkty z Biedronki polecają się na obiad.
Codziennie niskie ceny.
Jak mówiłem, dziewięćdziesiąt pięć procent produktów spożywczych w Biedronce pochodzi z Polski. Jest ser podlaski, z Podlasia, paprykarz ze Szczecina, kiełbasa podwawelska, polędwica z Sopotu, śledzie.
A śledzie skąd?
Z Łodzi. Zapraszam dalej.
Polskie produkty z Biedronki polecają się do tradycyjnych dań.
Codziennie niskie ceny.
No i dorwała go.
I słusznie, no strasznie tępy był.
A teraz wariata struga.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Codziennie niskie ceny.
Nie ma to jak popołudnie na grillu. No dalej, kochanie.
Ale czy to wypada?
Co takiego?
No bo ja taka zwyczajna, oni... No wiesz.
Że, że co, że, że nadziani?
Produkty z Biedronki polecają się na grilla.
Codziennie niskie ceny.
Ty, ja nie idę. Widziałeś? To jest jakaś kompletna abstrakcja, co ona robi. Ja dziękuję.
A ja pójdę. W końcu ktoś musi się poświęcić.
Produkty z Biedronki polecają się do święconki.
Codziennie niskie ceny.
Co się tak przeglądasz?
Nie wiem, wydaje mi się, że gruby jestem.
Nie, no dobrze się prezentujesz.
Daj spokój.
Przecież i tak liczy się, jak jesteś wewnątrz.
Produkty z Biedronki polecają się na prezent.
Codziennie niskie ceny.
Co jest? Wy jeszcze w mundurkach rozbierać się?
O matko, no. Ej, ale jak mam się rozebrać?
W ogóle to dlaczego my się mamy rozbierać przy obcych?
Właśnie, proszę pana.
Dobra, dzisiaj wam się upiecze.
Produkty z Biedronki polecają się do pieczenia.
Codziennie niskie ceny.
Słuchaj, nie wiesz, gdzie są peluszki?
W dipie.
Produkty z Biedronki polecają się na imprezy.
Codziennie niskie ceny.
Fajny ten czosnek. Aha. Och, tylko ten zapach. No, nie wiem, jak mu to powiedzieć.
Związek na odległość?
No, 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 no właśnie.
Ale to jest rozwiązanie. W tu Biedronka płacisz trzydzieści trzy grosze za minutę do wszystkich. To takie proste.
O, to niska cena za udany związek?
Produkty z Biedronki polecają.
Codziennie niskie ceny.
Ty, zaraz będzie jajecznica!
Weź nie pękaj. Będzie dobrze. Gazu, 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 gazu!
Ty, a niby taka cicha woda.
Ej, nie rzucać mi tu mięsem!
Pardon, panią.
Dzień dobry. Dziękuję. Zapraszamy ponownie.
Produkty z Biedronki.
Codziennie niskie ceny.
Dlaczego to my musimy zawsze odwalać czarną robotę?
Ja już dłużej tego nie wytrzymam.
O, syndrom wypalenia.
Ci na górze to mają życie.
Ej, chłopaki, coś nie palcie się specjalnie do roboty.
Ale im dopiekłeś, mistrzu. A co powiesz temu blademu kurczakowi?
Że już po ptokach.
Produkty z Biedronki polecają się na gorącego grilla.
Codziennie niskie ceny.
Panie Globus, co mam robić? Bo ja proszę pana, ja chcę być taki jak pan, obracać się w wielkim świecie, co mam robić?
No, na to jest tylko jedna rada, chłopcze. Musisz się dużo uczyć.
O masz, innego wyjścia nie ma?
Nie ma. A jak ci idzie nauka?
A, tam, w kratkę.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Codziennie niskie ceny.
Gaje oliwne w krajach śródziemnomorskich. To tutaj, w słonecznym klimacie, dojrzewają oliwki, z których powstaje doskonała oliwa Biedronki z pierwszego tłoczenia. Bezpośrednio z gajów trafia na nasze stoły, by cieszyć podniebienia dojrzałym smakiem i delikatną nutą pieprzu. Słynąca z wysokiej jakości oliwa Casa de Aceite z pierwszego tłoczenia. Tylko w Biedronce.
No, a który mówił, że tłoczenie jest bez sensu?
Woda mineralna Polaris z Biedronki pochodzi z utworów wodnych z okresu kredy i jest wydobywana z głębokości stu pięćdziesięciu dwóch metrów pod ziemią. Doskonały skład jakościowy i średnia mineralizacja stanowią o jej wyjątkowych walorach smakowych.
O matko, ja też byłem pod ziemią.
Ale żeby tak od razu pchać się do telewizji?
Słynąca z wysokiej jakości krystalicznie czysta woda Polaris. Tylko w Biedronce.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż. Czemu ty? Płynie, Wisła płynie po polskiej krainie.
Po cztery razy, po dwa razy, osiem razy, raz po raz. Po północy wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Niemal dziewięćdziesiąt pięć procent produktów spożywczych z Biedronki pochodzi z Polski i poleca się do tradycyjnych dań.
Codziennie niskie ceny.